Siema, siema, z tej strony Blackout kropka P L, a to jest pierwszy odcinek serii The Elder Scrolls cztery Oblivion. Pff, yy, o tym, kim ja jestem i czym się interesuję i tym podobne rzeczy dowiecie się w odcinku przywitalnym. Zmontuję go na pewno w tym tygodniu, to jest pewne już akurat. Yy, ale tak, yy, powiem tyle na razie, że mam na imię Sławek. Yy, w tą grę już grałem troszkę. No ale postanowiłem nagrać let's play. No o tym wszystkim dowiecie się w odcinku powitalnym. Odcinku? No, w odcinku powitalnym, tak to można nazwać. Zaczynajmy nową grę. Może sobie obejrzymy to, ten filmik teraz.
I was born eighty-seven years ago. For sixty-five years I've ruled as Tamriel's emperor. But for all these years, I've never been the ruler of my own dreams. I have seen the gates of oblivion, beyond which no waking eye may see. Behold, in darkness a doom sweeps the land. This is the twenty-seventh of last seed, the year of Akatosh, four thirty.
Uhuhuhu, jakie lagi. Dobra, nie oglądamy tego. Imię blackout kropka P L oczywiście, no nie. To L strasznie dziwnie wygląda. To jest małe czy duże? Duże L, no to ja nie wiem. Rasa. Mężczyzna, no raczej. I pff, wezmę sobie Dunmera, tak. W Morrowindzie też gram Dunmerem. Tak, Dunmer. Mi się zawsze Dunmer podobał. Twarze. Randoma sobie weźmiemy, ja nie lubię sam to układać. Tak. My. No nie. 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 Lipa coś.
Trafię na jakiegoś normalnego w końcu, czy nie? O, ten może być taki podłużny, ale jest. Wróćmy. Wiek. Dobry, karnacja. Uuu. Jak może. Znaczy, czarnych to nie chcę. Nie, żebym miał coś do czarnych, ale nie chcę. Grajmy. Tak, mroczny elf. Szkolenie. Nie wiem, czy mam czytać te szkolenia, czy nie. Hmm. Mm, nie, nie będę czytał, ja wiem. Nie ma sensu.
Hey there. You, Kinsman.
O, jakiś gościu jest.
I haven't seen another Dunmer in here and I don't know how long. Where you from, huh? Vvardenfell?
Nie, z Polski.
You got a wife back home? Tell you what, I'm getting out of here in a couple of weeks. When I get back to Morrowind, I'll look her up.
Mhm.
She must be so lonely.
Już.
Don't you worry, eh? I'll take care of her long after you're dead. Oh, that's right. You're going to die in here. Hey, you hear that? The guards are coming.
No już. Z pewnością dam mu żonkę moją.
For you. <laughs>
W sumie to ja nie mam żony.
Lock that door behind us.
Baurus.
My sons, they're dead, aren't they?
O nie.
We don't know that, sire. The messenger only said they were attacked.
Jego synowie nie żyją. Mam kość.
No, they're dead. I know it.
My job right now is to get you to safety.
Strażnik. Aport. Aha.
I know this place. The prison?
What's this prisoner doing here? This cell is supposed to be off limits.
Stoję.
Usual mix-up with the watch. I...
No właśnie, teraz się tłumacz facet.
Never mind. Get that gate open.
Tak, jasne.
Stand back, prisoner. We won't hesitate to kill you if you get in our way.
Cofam się.
No sign of pursuit, sir. Stay put, prisoner.
Good. Let's go. We're not out of this yet.
Tak się nie mogę ruszać.
You. I've seen you.
A ja nie, a ja ciebie nie, no Jezus, no i co?
Let me see your face. You are the one from my dreams. Then the stars were right. And this is the day.
No nie.
Gods give me strength.
Proszę. Jezus, te odcinki z początku będą nudne, będzie strasznie dużo dialogów. Będą samouczki, czy tam szkolenia, nie wiem jak się to nazywa, nawet nie sprawdzam uwagi. No także na razie to się fabuła rozgrywa, a nie wolna rozgrywka, no nie. No, jedziemy dalej, co się dzieje?
Assassins attacked my sons, and I am next. My blades are leading me out of the city along a secret escape route. By chance, the entrance to that escape route leads through your cell.
Kim jesteś? On mówił chyba, że jest Uriel Septim. No w sumie jest, był na początku.
Perhaps the gods have placed you here so that we may meet. As for what you have done, it does not matter. That is not what you will be remembered for.
A jeśli ja zabiję twoich synów? Yy?
I am your emperor, Uriel Septim. By the grace of the gods, I serve Tamriel as her ruler. You are a citizen of Tamriel, and you too shall serve her in your own way.
Ekscytujące. Nie?
You will find your own path. Take care, there will be blood and death before the end.
Lubię krew i śmierć.
Please, sire, we must keep moving.
Przycisk.
Better not close this one. There's no way to open it from the other side.
Mógł zamknąć?
Don't try I'm watching you.
Looks like this is your lucky day. Just stay out of our way.
Chill out, nie będę wam wchodził w drogę. Po co miałbym to robić, no nie? Spojrzymy sobie teraz do ekwipunku tymczasem. Mhm. Yy, broń jakieś mamy. Wdzianko jakieś. Kajdany. Kajdany sobie zdejmę. Po co mi kajdany? Broń? Nie. Mhm. To kajdany do obrony należą, jasne. Alchemia nic. Różne nic. Czary jakieś? Flarę mam. Wezmę sobie flarę. Pakujemy.
Keep quiet and stay out of the way.
Spoko, spoko, pakujesz, Baurus. Baurus? Dobrze widziałem chyba. Autozapis. Czy będzie jakaś akcja?
Close up left. Protect the Emperor.
Chill out.
The captain's down.
Idę cię obmacać. Jakieś szatki.
Are you all right, Sire? We're clear.
Byle co.
Captain Reno?
Mioczuk.
She's dead.
Tu?
Sorry.
Nie. Ten może ma coś fajnego. Pochodnia. I tego nie chcę.
How could they be waiting for us
Nie wiem.
here?
Idziemy na solo.
Don't know, but it's too late to go back now. Don't worry, Sire. We will get you out of here.
Tak. O, tu też jest.
They won't be the first.
Czad miksturka.
I'll take point. Let's move.
You stay here, prisoner. Don't try to follow us.
Czegóż? Ja chcę z wami. Aby przygotować sobie broń lub pięści, wciśnij F. Aby wyprowadzić cios, wciśnij lewy przycisk myszy. Aby się zasłonić, wciśnij prawy przycisk myszy. O nie. O ja. Onet. Pakujemy tutaj, jak tam mam nie iść. Tu skrzyneczka? Uuu. Złotko i jakiś toporek. Nie dziękuję. Aby wyświetlić swój dziennik, wciśnij Tab. No to wiem. Przy jego pomocy możesz sprawdzić współczynniki swojej postaci, wyposażyć się w broń i zbroję oraz wybrać zaklęcia. Cieszę się. Niewielka skrzynia. Wytryszek. Pochodnie trzy sobie weźmiemy. O nie, szczur. Mają te szczury w ogóle ciekawego? A, tylko sobie kondycji. Na co mi coś takiego? Mhm, tarcza. Łuczek. Trupek. Strzały! Zawsze spoko. Wytryszki sobie weźmiemy. Tu też mam jakiś nożyk, widzę. O, szkolenie. Aby strzelać z łuku, musisz mieć na wyposażeniu zarówno łuk, jak i strzały. Wejdź teraz do swego ekwipunku i wyposaż się w nie. Kontynuuj. Wbijamy. I bierzemy tak. No, ustawimy sobie od razu na klawisze. Katanka będzie na pierwszym, łuk na drugim. I bierzemy sobie... A strzały i tak musimy ubrać. Teraz możesz przećwiczyć strzelanie z łuku. Wiadro przy studni będzie dobrym celem. Aby naciągnąć cięciwę i wycelować, wciśnij lewy przycisk myszy. Puść klawisz, gdy chcesz wystrzelić. Ale mi się język pląta. Onet. Nieźle, możesz znaleźć strzały w świecie gry, a gdy także odzyskasz, a także odzyskasz z ciał wrogów część wystrzelonych w nich strzał. Za dużo tych szkoleń. Tu jeszcze jakaś skrzynka jest, nie ogarniałem. Dobra, nie chcę się tego czytać. Szafir. Mm.
Beczuła. Wytrychy. Strzałka. I tu jakieś bronie. Gobliński szaman? Przecież to wygląda jak babka. Ale to masz łeb brzydki, Jezus. Maczugi nie chcę, słabe mikstura czarodziejstwa. No, sporo warta. Kameleoniki, żelazny kluczyk, wytryszek. To nie, klucz będzie tutaj. No jasne. Co by nie. Idziemy dalej. Teraz poćwicz rzucanie zaklęć. Aby rzucić wybrany czar, wciśnij C. Jeśli chcesz zmienić czar, wciśnij Tab, by znów wyświetlić swój dziennik. Już miałem tego nie czytać. Kto mnie podkusił w ogóle. Do trzech razy sztuka to jest za dużo. Strzały. Dużo strzał. Mikstura leczonka i wytrychy. Pochodnie mi nie są potrzebne w ogóle. Bez sensu je brać. Ile już nagrywamy? trzynaście minut. To ja tak na szybko powiem, że ten... Że odcinki będą mniej więcej tak... Cóż to jest? Zombie? Aha. Chciałeś mnie ubić, frajerze. Dobra. Odcinki będę wrzucał, nie wiem, co dwa trzy dni. Yy, <laughs> co tam jeszcze miałem mówić? Kurczę, będą no gdzieś około piętnastu minut, bo więcej nie ma sensu na razie. Za tak, za dobry aż nie jestem. W te gierki, w sumie pierwszy mój odcinek. No nie. Tu skrzynka. Wytrych. Wytchnienie. Nie chce mi się ich brać. Tu też jest szczur, kurde, nie widziałem go w ogóle. Hmm. Także pakujemy dalej. Snajper? Kurde, za wolno chodzi. Myślałem, że jakoś tak fajnie, wiesz, wyjdzie, a ja go ten... Cztery, to biorę. To jest co? Hełm. Też sobie mogę wziąć, to nie? Zawsze się przyda. Tu jakieś te... O, tu też ten robaczek. Masz. Skrzynka, złoto i topór. Brędza w sumie. Skrzynia szczuła. Where is szczuł? Chodź szczurze. Mhm. Także ten. Ja się kończę już w sumie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć szczur. No także odcinek kolejny, myślę, za dwa dni. No, to na razie, cześć, pa.